Witam serdecznie na kanale Rozwojownicy, który też w przyszłości będzie przeobrażał się w Gabinet Nowej Psychologii, bo moja strona to www.gabinetnowejpsychologii.com, a na Facebooku znajdziecie mnie tak samo pod właśnie tą nazwą Gabinet Nowej Psychologii, gdzie również też prowadzę grupę wsparcia jako odrębną stronę. Ja jestem psychologiem, który aktywnie prowadzi sesje, warsztaty oraz spotkania. Tak jak być może z wielu z Was przechodziłem ogromne cierpienie, załamanie, depresję, rozpacz, silne emocje, myśli, skomplikowane myśli, miałem różne uzależnienia, nie mogłem radzić sobie z rzeczywistością, z samym sobą i nie wiedziałem w ogóle, jak do tego wszystkiego podejść. Dlatego też rozpocząłem swoje własne poszukiwania, przeczesując wiele nauk, począwszy od rozwoju wewnętrznego, psychologii wschodu, psychologii buddyjskiej, ogólnie psychologii rozwoju wewnętrznego, nauk dawnych mistrzów, nauczycieli itd. I to wszystko pomogło mi wyprowadzić się z tego cierpienia i teraz tą całą naukę taką bardziej, w taki bardziej skondensowany sposób, bardziej psychologiczny sposób, prostszy sposób chciałbym przekazać Wam wszystkim, dlatego też zdobyłem wykształcenie psychologiczne, dlatego też nagrywam te filmy, dlatego też prowadzę grupę wsparcia, dlatego też prowadzę sesje właśnie i spotkania dla innych osób, żeby pomóc im zakończyć tak naprawdę ich własne cierpienie, zrozumieć głębiej siebie, poradzić sobie z emocjami, z myślami i z tym wszystkim, co nas otacza. Wielokrotnie spotykam się w swojej pracy z tym, że ludzie odczuwają silne emocje, odczuwają złe samopoczucie, nieszczęście, przygnębienie czy rozpacz, lęk nawet przed różnymi rzeczami. Nagle tak by mówią, że to nagle się stało, nagle odczuwają to wszystko i nie wiedzą, skąd to przychodzi, skąd to powstało, dlaczego to odczuwają. I w pewien sposób z drugiej strony też przychodzi to takie automatyczne uwarunkowanie naszego umysłu, że chcemy z tymi emocjami walczyć, chcemy je wypychać, dzielimy na te dobre, złe emocje, tych dobrych chcemy, tych złych nie chcemy i w jakiś sposób ten nasz ludzki umysł osądza te wszystkie rzeczy i przez to wpadamy jeszcze w większe cierpienie, ponieważ nigdy nie uczymy się otwierać, akceptować, otwierać się na emocje, akceptować je w pełni, odczuwać je bez osądzania, co jest niezwykle ważnym procesem, ważnym krokiem do jakiejkolwiek zmiany, ale to już same emocje. Tutaj też mówię o umyśle, więc gdzie jest przyczyna tego wszystkiego, że teraz być może cierpisz? Gdzie jest przyczyna wszystkich tych odczuć, wszystkich tych emocji, wszystkich tych doznań, tych rzeczy, tych problemów, które doświadczasz? Bo gdzieś musi leżeć przyczyna, gdzieś musi powstawać to wszystko. I właśnie tutaj wszystko zaczyna się od naszego umysłu. Oczywiście Tak patrząc bardzo zewnętrznie, powiedzielibyśmy, że to jest wina może sytuacji, wina tego, co mamy, co doświadczamy, ale przez co interpretujemy to, co doświadczamy? Czym osądzamy to, co doświadczamy? Czym porównujemy, analizujemy, przewidujemy? Czym tworzymy opis samego siebie, wizerunek siebie? Poprzez co to się dzieje? No wszystko dzieje się w umyśle. To jest tak jakby baza wylotowa wszystkiego. Od tego wszystko się zaczyna. Czyli ogólnie wszystko zaczyna się w naszym umyśle. A w jaki sposób umysł komunikuje się z nami? Co jest głównym produktem umysłu tak naprawdę? Oczywiście tutaj ważne jest, żeby nie mylić mózgu z umysłem, ponieważ umysł jest w pewnym sensie taki efemeryczny. Nie możemy dotknąć umysłu, ale odczuwamy jego skutków. Zaś mózg jest narządem ludzkim, ale umysłu tak jakby nie można dokładnie zlokalizować, ale mamy go, bo mamy poprzez umysł przewidujemy, analizujemy, tworzymy myśli, osądy, porównania i tak dalej, ale większość właśnie z tych rzeczy, które teraz wymieniłem, umysł tworzy sam z siebie. To nie jest tak, że my świadomie tworzymy większość myśli, a większość myśli tworzy nasz umysł pod wpływem tego, co doświadczył, pod wpływem tego, jak jest ten umysł właśnie uwarunkowany. Więc jest ten umysł. I głównym produktem, jakby główną rzeczą, poprzez którą komunikuje się nasz umysł z nami, można tak to określić, są myśli. Czyli ogólnie myśli, mamy jakieś myśli. Często mówimy, że mamy myśli, myślę o czymś, mam myśli takie, mam myśli skomplikowane, mam myśli samobójcze, mam myśli dotyczące lęku i tak dalej. Czyli większość tego, co człowiek w ciągu dnia doświadcza, polega na doświadczaniu myśli, czyli tego, co dzieje się tutaj w głowie. Gdybym przyszedł i zabrał wam myśli, zabrał tobie myśli z głowy, doświadczałbyś bezpośrednio rzeczywistości, która jest. Bez nazywania, bez etykietkowania, bez osądzania, bez porównywania, bez myśli. I w pewnym sensie takie doświadczanie jest bardzo pięknym, cudownym, czystym doświadczaniem. Można to wykonać. Nie chodzi tutaj o to, żeby usuwać myśli, chodzi o to tutaj, żeby łapać dystans od myśli i w większość myśli, które tobie nie służą, po prostu nie wierzyć. To też nie jest tak, że myśli nie pomagają, że bez myśli można żyć, myśli nam mogą służyć. Tylko trzeba doprowadzić się do tego punktu, kiedy myśli służą, kiedy myśli pomagają, a nie kiedy bezwiednie wpada się we wszystkie myśli, które tworzy umysł. Bo tutaj się właśnie też dowiecie, że większość właśnie tych myśli, które macie, tych myśli, które masz teraz, bo bezpośrednio mówię do wszystkich, <laughs> mówię też do ciebie, do tego, kto ogląda ten właśnie materiał, więc myśli tworzy umysł. Sam z siebie, nawet gdybyśmy tego nie chcieli, ten umysł będzie tworzył myśli, będzie tworzył porównywania. Ważne, żeby to mieć, ważne, żeby złapać do tego dystans, bo wtedy Zaczyna się tak naprawdę nasza wolność, nasze zrozumienie, nasza świadomość, wybór i też będziemy doświadczać mniej silnych emocji. Żeby wam też trochę przybliżyć, z czego jest uformowany umysł i dlaczego w ten sposób twój umysł działa, dlaczego w jakiś sposób działa o jakiejś osoby umysł, czemu tak funkcjonuje, czemu takie myśli tworzy. Po prostu umysł z czegoś jest ulepiony. Nie można się do końca powiedzieć, czym jest umysł. Wiemy, że ma jakieś skutki, my wiemy, że ma swoje działanie, wiemy, że tworzy myśli, procesy myślowe, magazynuje pamięć i tak dalej, ale z czegoś jest uformowany i to, z czego jest ulepiony ten umysł w pewien sposób, ma wpływ na to, jak też ten umysł będzie funkcjonował, czyli ostatecznie też jak będziemy widzieć świat, samych siebie, to co nas otacza i poprzez to wszystko, te interpretacje będą się w nas tworzyć określone emocje, samopoczucie, doznania i odczucia, stany. Więc tak jak tu macie na prezentacji, z czego ulepiony jest umysł? Głównie, no, to na to składa się ludzki umysł, to jest myśli i myślenie, to już tutaj powiedzieliśmy sobie o tym, czyli z myśli, z myślenia, tworzy myśli, interpretacje, analizy, myślenie. To jak funkcjonuje nasz umysł, ma wpływ wychowanie, kultura, czyli w jakiej kulturze żyliśmy, jak zostaliśmy wychowani, jakie zasady mieliśmy wpojone w dzieciństwie, jakie zasady mieliśmy wpojone w młodości, jak należy właśnie widzieć siebie, innych ludzi i tak dalej. Doświadczenia, czyli doświadczenia, które mieliśmy począwszy od dzieciństwa, począwszy od tego, jak się narodziliśmy na tym świecie, poprzez młodość, dorosłość, te wszystkie doświadczenia, które mieliśmy, ponieważ podczas tych doświadczeń interpretowaliśmy te doświadczenia, doznawaliśmy jakichś emocji i odczuć, które też nasz umysł interpretował i to miało wpływ na to, jak formował się ten nasz umysł, jak zaczynaliśmy widzieć otaczającą nas rzeczywistość. Przewidywanie i praktyczność. Tutaj z jednej strony umysł jest praktyczny, pozwala nam coś przewidywać, pozwala nam coś ustalić, ustalić jakieś plany, cele, wizje, marzenia, pragnienia, ale z drugiej strony to przewidywanie też może nas przytłoczyć. To jest takie, możemy to powiedzieć w skrócie, że to jest takie nadmierne przewidywanie przyszłości, czyli na przykład, że przyszłość będzie gorsza niż to, co jest teraz, takie czarnowictwo, wizję tej przyszłości jako gorszej niż to, co jest teraz, albo rozpominanie przeszłości, takie, albo właśnie nadmierne wybieganie w przyszłość przez umysł, przez co my w tym momencie możemy odczuwać już przygnębienie i smutek, bo życie nie jest takie, jak powinno być, albo życie nie będzie tak, jak powinno być, albo już boimy się tego, co będzie w przyszłości, a bardziej umysł tworzy myśli, wizje, które są przesiąknięte lękiem na temat tego, co będzie w przyszłości, a nawet tego jeszcze teraz nie ma. I to jest takie niepraktyczne przewidywanie. Środowisko i otoczenie, czyli to środowisko, w jakim żyliśmy, przyjaciele, znajomi, rodzina i tak dalej, ma wpływ na to, jak ten umysł się formułuje, jak ten umysł jest ulepiony, jak ten umysł funkcjonuje. Pamięć, więc na przykład Umysł to też pamięć. Umysł zbiera informacje, umysł chłonie wszystko zewsząd. Jest tak bardzo pojętny, obszerny, że tak praktycznie można powiedzieć, że umysł nie ma granic. Począwszy od tego, jak jesteśmy dziećmi, chłoniemy wszystko jak gąbka. Emocje zewsząd innych ludzi, sytuacje, myśli. To wszystko chłoniemy. Uczymy się, magazynujemy. Więc też z jednej strony umysł nam służy, z drugiej strony to, że umysł wszystko chłonie jak gąbka i my nie mamy wobec niego dystansu, może powodować to, że właśnie odczuwamy silne emocje, czy to, co określamy mianem cierpienia. No i na to, jak funkcjonuje umysł, mają też wpływ emocje, uczucia i stany. Czyli te emocje, które odczuwaliśmy pod wpływem doświadczeń, te emocje, które odczuwaliśmy pod wpływem różnych sytuacji, nasz umysł osądzał jakoś te emocje i to, jak zinterpretował te emocje, to wtedy też miało to wpływ na to, jak ten umysł będzie w przyszłości funkcjonował i jak teraz on funkcjonuje, jakie teraz nam myśli tworzy, interpretacje, wizje, zasady, przekonanie. W jakie schematy ten umysł jest uwikłany albo w jakie schematy, uwarunkowania ten umysł nas wciąga. I wracając do samych myśli, czym są te myśli? Tak sobie w skrócie powiemy, czym są te myśli. Opowiem Wam, czym są te myśli. Więc czym są myśli? Ostatecznie w terapii zaangażowania akceptacji określa się umysł jako metaforę ludzkiego języka, ponieważ komunikujemy się za pomocą słów, za pomocą języka, za pomocą słów. Więc w głównej mierze myśli to tak naprawdę tylko słowa i części języka i nic więcej. Myśli to są słowa. Mówimy za pomocą słów, komunikujemy się za pomocą słów, opisujemy swoje emocje za pomocą słów. Gdy czytamy książkę, są to kogoś myśli przelane na papier. I to są też tak naprawdę słowa, więc wszystkie te myśli, które mamy w głowie, myśli na temat czegoś, czasami to, co pojawia się w głowie, jest też takimi wizjami, czy obrazami, czy wyobrażeniami i widzimy coś, że coś się wydarzy w jakiś sposób, ale często myśli właśnie to są te słowa, czyli umysł komunikuje się za pomocą słów i tworzy różne myśli, tworzy zdania, słowa, bo na przykład, gdy określę, że jestem beznadziejny, albo inaczej, żebyście już uczyli się łapać dystans, mam myśl, że jestem beznadziejny i w nią uwierzę, to wierzę w jakieś słowo, w zdanie, jestem beznadziejny, nic nie potrafię, nie nadaję się, wszystko jest złe, życie jest ciężkie. To są wszystko słowa, zdania, które tworzy ludzki umysł.
Ok, ale to wideo miało być praktyczne. Oczywiście te rzeczy, które tutaj wyjaśniam, wymagają jeszcze bardziej obszernego wyjaśnienia, bo może moglibyśmy opisywać właśnie, czemu w ogóle tworzy umysł te wszystkie myśli, ponieważ z natury umysł taki jest, umysł jest takim narzędziem do rozwiązywania problemów, więc tworzy skomplikowane myśli, które są przesiąknięte negatywnością w pewnym sensie. Mają taki wydźwięk często negatywny, ponieważ umysł stara się w jakiś sposób nas chronić, uważa, że wszystko jest zagrożeniem, a to też wynika z ewolucji, ale nie będziemy się nad tym rozwodzić. Chciałbym Wam dać coś, co Wam pomoże już w pewien sposób zdystansować się od umysłu, ponieważ ten film dotyczy tego, co określa się w terapii zaangażowania akceptacji defuzją poznawczą, w uważności, w sztuce uważnego życia, w nurcie mindfulness. Określa się to jako obserwację myśli, czyli uważnością wobec myśli, a czasami też prosto można to określić jako badaniem natury ludzkiego umysłu albo badaniem umysłu. I na czym polegałoby takie badanie umysłu? Jest to dość proste, wydaje się trudne, bo tak nikt nie robi, bo zazwyczaj nikt nie dystansuje się od myśli. O co w tym chodzi? Ponieważ uważamy, że to, co dzieje się tutaj w głowie, czyli te wszystkie myśli, przekonania, zasady, wizje samego siebie, myśli na temat lęku, myśli na temat innych, myśli na temat rzeczywistości, czyli to wszystko, co zmagazynowane w umyśle, uważamy za samych siebie. Uważamy, że to jesteśmy my, czyli uważamy, że produkty umysłu, jak i również emocje są nami. A tak naprawdę doświadczamy myślenia, doświadczamy emocji, ale nie jesteśmy nimi. I w tym sensie nauka uważności jest fantastyczna, ponieważ do tego nas prowadzi. W tym pięknym czymś jest również terapia zaangażowanej akceptacji, która nas doprowadza do takiej wiedzy, ponieważ doświadczasz myśli, masz myśli. I tutaj chodzi o to, żeby zacząć obserwować myśli, czyli obserwować to, jakie mamy myśli w ciągu dnia. To nie jest dość trudne w tym sensie, ponieważ umysł myśli cały czas. Cały czas mamy jakieś myśli o czymś, czego doświadczamy. Cały czas mamy myśli o tym, co będzie za chwilę. Mamy myśli o samych sobie, o tym, co nas otacza, o sytuacjach. Czyli umysł cały czas tworzy myśli, cały czas tworzy osądy i porównywania. Nie możemy tego w sposób pewien zatrzymać. Często poprzez to czujemy się przytłoczeni, bo ktoś mógłby powiedzieć, że jest przytłoczony poprzez te myśli, ma dość tego myśli, tego analizowania, ma dosyć siebie. Czasami tak się też stwierdza, ale tak naprawdę ta osoba nie ma dosyć siebie, tylko ma dosyć tego natłoku myśli. I teraz co należy zrobić? Wytłumaczę to bardzo logicznie i prosto. W początku dnia, jak wstajesz, to wchodzisz w taką uważność, samoobserwację, badanie własnego umysłu, czyli zaciekawiasz się, jakie teraz mamy myśli, jakie teraz tworzy mój umysł myśli. Nie, że ja tworzę myśli, tylko jakie mój umysł tworzy myśli.
Często dobrym ćwiczeniem jest ogólnie taka swego rodzaju medytacja, że możecie na chwilę zamknąć oczy, skupić się na przykład na własnym oddechu, że skupiamy się na wdechu, na wydechu i w tym czasie umysł będzie tworzył jakieś myśli, myśli o tym oddechu, myśli o tej sytuacji, myśli o nas samych. Po prostu zaczynamy obserwować myśli, zaciekawiamy się, możemy zapytać siebie, jakie mam teraz myśli. Od początku jak wstajesz w ciągu dnia, jak wstajemy w ciągu dnia, możemy po prostu być, zarazem robić wszystkie rzeczy, które mamy robić, iść do pracy, robić to wszystko, ale część swojej uwagi kierować tutaj do głowy i zaciekawiać się, jakie mamy myśli o tym, co będzie na przykład, bo często gdy wstajemy na przykład rano, możemy mieć myśli o tym, co będzie w pracy, co będzie później, co muszę zrobić później i to też są myśli. Gdy idziemy i widzimy jakąś sytuację, to opisujemy tą sytuację w głowie, a bardziej umysł opisuje tą sytuację w głowie. Umysł osądza tą sytuację w głowie. Gdy widzimy jakąś grupę ludzi, umysł ocenia tą grupę ludzi. Umysł porównuje nas do innych. Gdy słyszymy w głowie jestem beznadziejny, niczego nie potrafię, życie jest ciężkie, mam depresję, mam dosyć, to też są myśli, które można zaobserwować i po prostu je obserwować. I zaciekawiamy się, jak taki ciekawy badacz, jakie mam teraz myśli, co dzieje się w mojej głowie i nic z tym nie robimy. Tutaj nie należy zamieniać tych myśli, podmieniać tych myśli albo myśleć bardziej pozytywnie. To stworzy jeszcze większe komplikacje, jeszcze więcej pomieszania. Po prostu na początek należy wejść w taką uważność i badanie tego, jakie mam myśli o wszystkim, jakie mam myśli o sobie, jakie mam myśli o otaczającej mnie rzeczywistości, jakie mam myśli o sytuacji życiowej, co określa się mianem życia, jakie mam myśli o tym, co mnie otacza, jakie mam myśli o pracy, jakie mam myśli o mojej żonie, jakie mam myśli o moich dzieciach, jakie mam myśli o wszystkich innych ludziach, jakie mam myśli o pandemii, jakie mam myśli o innych rzeczach. I te wszystkie myśli należy obserwować na początek. Rejestrujemy niczym kamera te wszystkie myśli. Można czasami sobie wyobrazić myśli, bardzo są takie proste metafory, że myśli są jak przelatujące chmury na niebie. Przychodzą i odchodzą. Myśli są jak samochody, które przejeżdżają na ulicy. Przychodzą i odchodzą, jedna po drugiej. Myśli się zmieniają w ciągu dnia diametralnie. Czasami jest tak, że chwycimy się jakiejś myśli, uczepimy się jej i roztrząsamy coś przez cały dzień. I czasami się mówi, że myślę o jednym czymś przez cały dzień. To nie jest tak, że ty myślisz o czymś przez cały dzień, tylko uchwyciłeś się myśli, którą stworzył dla ciebie twój umysł. Tak można to opisać i tak właśnie jest. Co dzięki temu zyskujesz, że masz taki dystans? Po prostu widzisz myśli przed sobą. Dzięki temu, że dystansujesz się i obserwujesz myśli, możesz wybrać te, które ci służą. Weryfikujesz myśli, te, które są pomocne i te, które są niepomocne. I bardziej tutaj te myśli, które są niepomocne, określa się mianem myśli skomplikowanych, czyli zostawiamy podział negatywny i pozytywny, wchodzimy w podział pomocne albo niepomocne. Ale tych niepomocnych nie staramy się wyrzucić, wyprzeć czy walczyć z nimi. Nieważne jakby były ciężkie, nieważne jakby były skomplikowane, a wiem, to mówię z własnego doświadczenia, bo ja przechodziłem bardzo silne stany i robiłem właśnie w ten sposób. Gdy przechodziłem ogromną depresję i moje myśli były przesiąknięte negatywnością na temat wszystkiego, co mnie otacza, to po prostu rejestrowałem te myśli i starałem się w te myśli nie wierzyć.
Pozwalałem im być, pozwalałem, żeby mój umysł stworzył te myśli, ale nie wierzyłem w nie, one po prostu były. Żyłem sobie, robiłem różne rzeczy i mój umysł mówi, że jestem beznadziejny, niczego nie potrafię i tak dalej, a ja po prostu to zostawiałem. Myśli trzeba nauczyć się zostawiać. Patrzeć na nie, rejestrować je i je zostawiać. Jak najczęściej tylko możesz, wchodzisz w tą uważność w ciągu dnia. Zaciekawiasz się, jakie masz właśnie myśli o tym wszystkim, co cię otacza. To profesjonalnie określa się jako defuzja poznawcza. Ja to określam jako zdystansowanie od umysłu, od utożsamienie się od umysłu, bo wiadomo, że wiele przekonań, interpretacji, myśli, zasad powoduje to, że blokuje nas to. Blokuje nasz potencjał, nasz rozwój, powoduje silne emocje, odczucia, przygnębienie, zaburzenia, depresję, te właśnie wszystkie skomplikowane myśli. Więc określa się to mianem właśnie defuzji poznawczej czy zdystansowania. I co dzieje się podczas takiego procesu? Jak podchodzimy do tych myśli, które mamy? W wyniku zdystansowania uświadamiamy sobie, że myśli są jedynie dźwiękami, słowami, opowieściami lub cząstkami języka. I to jest niezwykle fascynujące, ponieważ te wszystkie myśli, skomplikowane myśli, które tworzą u Ciebie w tym momencie silne doznania, emocje, wszelkie zaburzenia i wszystko, co człowiek doznaje jako cierpienie, zaczynasz doświadczać jako tylko i wyłącznie dźwięki i słowa, które pojawiają się w głowie. Czyli możesz nie traktować ich na poważnie, możesz je zostawiać, możesz im nie wierzyć. Myśli mogą, ale nie muszą być prawdą. Czyli nie wszystkie myśli, które masz w głowie, są prawdą, są prawdziwe. Nie wszystkie, nawet czasami nieważne, czy są prawdą, tylko właśnie jest to, czy one służą, czy nie. Myśli wcale nie muszą być poważne, powinniśmy zwracać uwagę na nie, tylko jeśli okazują się pomocne. Myśli wcale nie muszą być mądre, nie powinniśmy odruchowo ich słuchać, nie musimy wszystkich myśli słuchać bezwiednie, automatycznie. Myśli nie stanowią zagrożenia. Myśli, uważamy czasami, że myśli jakieś przesiąknięte jakimiś dziwnymi wizjami są zagrażające, ale tak naprawdę to są dalej tylko i wyłącznie myśli. Więc w skrócie, na początku wchodzisz w stan badacza swojego umysłu, zaciekawiasz się, jakie masz myśli na te tematy, które powiedziałem wcześniej, po prostu wchodzisz w to, ufasz temu i robisz to. I nic więcej z myślami nie robisz, badasz, jakie masz myśli, bo dzięki temu zyskujesz samoświadomość, dzięki temu zyskujesz tą świadomość, że myśli nie są tobą i możesz je zostawić, pomimo to, że są silne i uciążliwe. I w pewnym sensie, gdy zaczniesz obserwować swój umysł, on zacznie się trochę tak jakby wypalać. On zacznie tracić zainteresowanie tym, żeby te myśli skomplikowane tworzyć, ponieważ ty już nie będziesz w nie wierzył i tym samym umysł ma możliwość tworzenia innych myśli. Innych, bardziej świeżych, nowych myśli, a zapewniam Cię, że będzie tworzył on zupełnie inne myśli. Tylko na początek, co jest ważne podczas tego zdystansowania, nie oczekujemy nic. Nie oczekujemy zmiany, przemiany, lepszego samopoczucia. Po prostu obserwujemy, po prostu tworzymy dystans. Nie oczekujemy, że to nas zbawi, że usunie nam myśli. To nie służy do kontrolowania myśli, to służy do obserwacji myśli i wybierania tych, które są pomocne.
Są takie bardzo fajne, pomocnicze pytania, które mogą Wam pomóc w tym zdystansowaniu i w tym wyborze też myśli. I to są te pomocnicze pytania. Gdy już wchodzimy w stan obserwowania myśli, pytamy siebie, czy ta myśl na coś mi się przyda? Czy to powracająca myśl? Czy już ją kiedyś słyszałem? Czy coś zyskam na tym, że kolejny raz się w nią wsłucham? Czy dzięki niej podejmę skuteczne działania mające na celu poprawę mojego życia? Czy pomaga mi się stać tym, kim chcę być? Czy ta myśl pomaga mi stworzyć związek, jakiego pragnę? Czy ta myśl pomaga mi możliwie najlepiej wykorzystać moje obecne życie? Czy pomaga mi podjąć skuteczne kroki mające na celu odmianę mojego życia na lepsze? I takie pytania można też sobie zadawać. Obserwujesz myśli, zadajesz te pytania, zaciekawiasz się, jakie masz myśli, nie chcesz ich zmieniać, nie chcesz ich wyrzucać, nie oczekujesz, że będziesz miał inne myśli, tylko obserwujesz te, które masz. Dzięki temu wchodzisz w stan obserwatora, w stan uważności, który determinuje wolność, równowagę i harmonię. Oczywiście tutaj każdy z Was może to zastosować i to, co powiedziałem, będzie wystarczyć tak naprawdę, żeby dużo zmienić i zacząć ten proces zdystansowania. Niekiedy inni będą potrzebować większego wyjaśnienia, głębszego zrozumienia tego wszystkiego. Dlatego też, gdy ktoś chce zostać poprowadzony przez te procesy i nie tylko przez ten proces zdystansowania, ale też przez inne procesy związane z terapią zaangażowania akceptacji, ze sztuką uważnego życia, z rozwojem wewnętrznym, to co określam właśnie nową psychologią, to zapraszam na indywidualne sesje oraz spotkania. Tutaj na koniec film, jak się już zakończy film, będą wszystkie te strony. Będzie też takie krótkie wprowadzenie właśnie, żebyście mogli wejść na te moje strony, zaglądnąć na darmowe też strony facebookowe. Tam też czasami piszę posty, jest też grupa wsparcia, kiedy też odpisuję na różne problemy, więc zapraszam wszystkich serdecznie. Gdy już ktoś z Was wejdzie w ten proces dystansowania, będzie miał jakieś takie podstawowe, proste pytania, to też możecie pisać do mnie na maila, ja postaram się odpowiedzieć w wolnym czasie. Dzięki wszystkie za oglądnięcie materiału i mam nadzieję, nawet nie muszę mieć nadziei, bo wiem, że proces odutożsamiania się, zdystansowania od umysłu jest mega ważny i każdemu się przyda.